Dobry wieczór, Joanna Wójtowicz-Pałasz, terapeuta małego, małych dzieci z A S D. Dzisiaj trochę inaczej niż do tej pory. Moim gościem jest Agnieszka Leśniak-Stępień, terapeuta z bardzo dużym doświadczeniem w terapii dzieci z mutyzmem wybiórczym. Korzystając z tego, że Agnieszka zgodziła się na to krótkie nagranie, postanowiłam podpytać o kilka kwestii i terapeutycznych, i takich diagnostycznych. Być może komuś to ułatwi znowu wersję i terapeutyczną, i diagnostyczną, a może komuś da pewne, taką, pewną taką przestrzeń do myślenia i do poszukiwań. Agnieszko, witam Cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Bardzo Ci dziękuję, że zgodziłaś się tutaj zamienić ze mną kilka zdań. Prywatnie jesteśmy bardzo bliskimi koleżankami, wręcz przyjaźnimy się i nagrywamy do siebie cały czas różne wiadomości messengerowe i zawodowe i nie tylko. Stąd będzie taka wersja trochę oficjalna, trochę nieoficjalna, pewnie po drodze. Agnieszko, gdybyś zechciała nam powiedzieć definicję mutyzmu wybiórczego, co tak naprawdę, czym tak naprawdę jest mutyzm wybiórczy?
Najprościej rzecz biorąc, mutyzm wybiórczy jest to zaburzenie lękowe polegające na tym, że dzieci w niektórych sytuacjach, w niektórych miejscach komunikują się werbalnie, natomiast w innych zupełnie nie używają y, takiej komunikacji.
W jakim wieku możemy stwierdzić mutyzm wybiórczy?
Najczęściej da się to zaobserwować w wieku trzech lub y, do pięciu lat, czyli wtedy, kiedy dziecko zaczyna uczęszczać do placówki, opuszcza bezpieczne miejsce, jakim jest dom, gdzie tego mutyzmu widać nie było, y, i pojawia się w obcym dla siebie miejscu, między obcymi ludźmi, gdzie y, musi jakoś się odnaleźć. Nie zawsze mu to wychodzi, bardzo często objawia się to właśnie mutyzmem.
Często będzie też tak, że do naszych gabinetów będą się zgłaszać rodzice dzieci trzyletnich, które właśnie w pierwszym, w pierwszych pięciu, dziesięciu minutach obserwacji, bez takiego rzetelnego wywiadu, czy właściwie bez jakiegokolwiek wywiadu, mogą pokazywać się nam trochę między dzieckiem z A S D a dzieckiem z mutyzmem wybiórczym. Czy są takie zachowania werbalne czy niewerbalne, które są do siebie podobne?
Bardzo często te dwa zaburzenia są mylone z tego względu, że dzieci z mutyzmem wybiórczym często wykazują problemy sensoryczne, podobnie jak dzieci z A S D. Łącznie z tym, że mają wybiórczość pokarmową, która jest niepokojąca, nie utrzymują kontaktu wzrokowego, więc bez rzetelnego wywiadu z rodzicem, czy też z opiekunem dziecka lub wychowawcą w szkole czy w przedszkolu nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy nawet podejrzewać, czy jest to mutyzm wybiórczy, czy może jednak całościowe zaburzenie rozwoju. Czyli musimy oprzeć się na tym, co powie nam rodzic.
Co będzie takim głównym, podstawowym wyznacznikiem różnicującym te dwa zaburzenia?
Najważniejsze jest to, czy dziecko w ogóle rozwinęło system językowy. Nie mówimy o mutyzmie u dzieci, które nigdy nie y, nauczyły się mówić po prostu, które nigdy nie używały komunikacji werbalnej. Y, często pojawiają się pytania, moje dziecko nie mówi, może to mutyzm wybiórczy. Nie, jeżeli dziecko nigdy nie zaczęło mówić, nie mówimy o mutyzmie wybiórczym.
Mhm.
Pracując ze starszymi dziećmi, których tak naprawdę nie mam, nie, nie mam aż tak wielkiego doświadczenia jak w pracy z małym dzieckiem, o czym często mówię, ale jednak zdarzają się takie sytuacje, takie zapytania, czy dziecko, które ma osiem dziesięć lat i diagnozę zespołu Aspergera, czy diagnozę autyzmu wysoko funkcjonującego, czy może być taka historia, że jednocześnie dokleimy mu poniekąd mutyzm wybiórczy do tej diagnozy?
Jest to jedno z wielu, z wielu trudności diagnostycznych. Teoretycznie według klasyfikacji D S M pięć nie może, ponieważ klasyfikacja ta mówi, że wykluczamy mutyzm w sytuacji, jeżeli dziecko ma całościowe zaburzenia rozwoju, jąkanie lub zaburzenia psychotyczne, na przykład schizofrenia. Natomiast w praktyce pojawiają się takie orzeczenia bardzo często, gdzie mamy łączenie całościowych zaburzeń rozwoju i mutyzmu wybiórczego. Myślę, że można porównać to do orzeczeń wystawianych na afazję plus niepełnosprawność intelektualna. Teoretycznie się to wyklucza, natomiast bardzo często pojawiają się nam łączone orzeczenia.
I one będą zasadne tak naprawdę.
Będą zasadne, tak, jeżeli dziecko jest w normie intelektualnej, yy, mówimy tutaj o mutyzmie i, i całościowych zaburzeniach rozwoju, yy, uważam, że yy, jest to zupełnie zasadne.
Mhm. Czy ym, postępowanie terapeutyczne wobec dziecka, które ma zespół Aspergera i mutyzm wybiórczy, a, takie, a postępowanie wobec dziecka, które ma tylko i wyłącznie mutyzm wybiórczy, jest inne?
Myślę, że jest na pewno o wiele trudniejsze, yy, ponieważ tak naprawdę nie wiadomo, yy, jak z tym dzieckiem do końca można będzie pracować, na ile ono nam pozwoli podjąć pewne działania, co weźmie górę, czy weźmie górę mutyzm, czy, weźmą, czy wezmą górę zaburzenia całościowego, całościowe zaburzenia rozwoju. Nie ma jednej ścieżki pracy, wszystko zależy od dziecka, od tego, jak nam w terapię wejdzie. Na pewno będzie to trudna terapia.
Na pewno inna niż w takich czystych przypadkach.
Na pewno inna niż w przypadku, tak, cało samych, samego mutyzmu.
Mhm. Myślę też, że bagaż doświadczeń tych dzieci jest zupełnie też inny wtedy, nie?
Bez dwóch zdań.
I jakby takie odbieranie też świata też jest zupełnie inne. Dziękuję Ci, Agnieszko, za tą krótką rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Mam nadzieję, że Państwo nieco skorzystają. Za tydzień pojawię się ze wskazówką, a jutro pędzę do Poznania trochę o nowościach w pracy, innościach w pracy i o pierwszych spotkaniach z małym dzieckiem z A S D. Do zobaczenia. Dziękuję Wam bardzo.
Dzięki, pozdrawiamy.
Dziękuję. Pa!